W drugim projekcie pobawmy się nieco kontrolkami, które uruchamiane są w przeglądarce dzięki JavaScriptowi i które pozwalają na wybór parametrów, które są przesyłane do serwera i pozwalają w jakiś sposób określać działanie skryptu R, który jest na serwerze uruchamiany, który produkuje na przykład wykres lub tabelę, która jest z powrotem przesyłana do przeglądarki. Tym razem zrobimy to trochę nietypowo. Mówiłem, że aplikację Shiny można uruchamiać także z poziomu notebooków. Sprawdźmy taką możliwość w tym jednym przypadku. To będzie mój chunk, w którym będę pisał aplikację. Muszę oczywiście zacząć od library Shiny. Przygotujmy aplikację, która będzie pozwalała na przeliczanie temperatury między, powiedzmy, Celsjuszem, Kelvinem i Fahrenheitem. Powszechnie używany jest Celsjusz i Fahrenheit, ale fizycy używają Kelvinów, więc ja tą skalę też dołączę. Więc na początek zdefiniuję skalę temperatury. To jest wektor, w którym będziemy przechowywali parę. Nazwę skali, która będzie wyświetlana w rozwinianej liście, która będzie widoczna w interfejsie, i taki symbol, który będzie pozwalał nam, symbol, który będzie przesyłany na serwer, który będzie nam pozwalał na łatwą identyfikację skali. Czyli Celsjusz i tu będzie literka C, Kelvin, tu będzie literka K i Fahrenheit, który będzie miał literkę F. No dobrze, i teraz budujemy interfejs. Znowu użyjemy funkcji fluid page i znowu użyjemy layoutu, w którym pasek boczny z lewej będzie zawierał kontrolki, które będą uruchamiane, które będą kontrolowane po stronie przeglądarki i będą działały po stronie przeglądarki. I główną część, która będzie zawierała miejsce na wyświetlanie obiektów przesłanych z serwera, czyli wykresu albo jakiejś tabelki, czy tekstu chociażby. Ale zacznijmy od title panel. Tu napiszemy po prostu przeliczanie temperatury. W porządku. Za nim będzie sidebar layout, który będzie zawierał panel i main panel.
Musimy mieć jakąś kontrolkę, która będzie pozwalała na wprowadzanie temperatury. Dobrze do tego nadawałby się suwak, którego używaliśmy w poprzednim projekcie, ale właśnie dlatego, że używaliśmy go w poprzednim projekcie, teraz użyję numeric input, czyli pole tekstowe, które pozwala na wprowadzanie liczb. Jeszcze ma takie strzałeczki do zwiększania i zmniejszania tych liczb. Pamiętają Państwo, że każda kontrolka musi mieć input I D, ponieważ każda kontrolka, czy widget, jak to się nazywa także, kontroluje jakąś wielkość, która jest przesyłana na serwer. I po stronie serwera, w tej funkcji, którą musimy definiować dla serwera, mamy przesyłany argument input, w którym te elementy właśnie po tych nazwach będą dostępne. Czyli temperatura, etykietka temperatura, tylko z dwukropkiem, no i wartość zero. Oprócz tego musimy mieć jakieś kontrolki do wyboru skal temperatur. Tej, którą wprowadzamy i tej, na którą chcemy przeliczyć. Tu można by użyć na przykład radio buttonów, czyli takiej kontrolki, która ma kilka pozycji i można między nimi wybierać, zaznaczać tą właściwą, ale w tym przypadku myślę, że mniej miejsca i bardziej czytelny będzie select input, czyli rozwijana lista, która będzie zawierała wartości, spośród których wybieramy tą właściwą skalę temperatury. Czyli select input, input I D, skala wprowadzana, czyli skala temperatury, którą wprowadzamy, label, skala temperatury wejściowa. No i wybory, spośród których będziemy mogli wybierać, to jest ten nasz wektor skala temperatury. I bardzo podobna kontrolka będzie służyć do kontrolowania skali, która, na którą chcemy przeliczać. Czyli skala, powiedzmy, wyniku, skala temperatury wyjściowa, no i wybieramy spośród skal temperatury. Oprócz tego dodajmy jeszcze taki tekst instruujący użytkownika, co ma robić. Do tego służy funkcja helptext, która wyświetla taki wyszarzony tekst, który może składać się z wielu linii. Czyli u nas na przykład wskaż temperaturę i wybierz, i tu skończymy linię, skalę, te dwie skale, między którymi Chcesz ją przeliczyć. Natomiast w tej głównej części umieścimy po prostu dwa łańcuchy, czyli text output, output I D tym razem, wydruk jeden, output I D, ponieważ tą wartość, którą, która tu będzie wyświetlana, będziemy musieli w funkcji serwera przypisać do wydruk jeden w output. I drugi podobny wydruk dwa. Oczywiście to, że w pasku bocznym są elementy, które kontrolują wejście, a w głównym panelu wyjście, to jest pewna konwencja wygodna, ponieważ łatwo się przyzwyczaić, że z lewej strony są kontrolki, którymi sterujemy parametrami, a, a w głównej części jest po prostu jakiś wynik. Ale można to zrobić zupełnie odwrotnie, można te wszystkie elementy mieszać. Tutaj to jest pewna konwencja, którą przyjęliśmy i która jest także w tutorialach do Shiny, ale nic nas nie ogranicza. No dobrze, to teraz możemy zająć się serwerem. Ja wpierw przygotuję funkcję serwera pustą i dodam funkcję Shiny App, żebyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda ten interfejs użytkownika, który przygotowaliśmy. Input, output, Shiny App, U I, U I, server, server i tyle. I teraz, ponieważ to jest notebook, ja go mogę zapisać, ale to nie jest konieczne. I uruchamiam. Ctrl Shift Enter. Nasz interfejs wygląda w porządku. Kelvin, Fahrenheit. Wszystko wygląda tak, jak trzeba. Dobra, zajmijmy się teraz serwerem. W serwerze dostajemy literkę, która oznacza skalę temperatury. Ponieważ jest różna konwencja wyświetlania temperatury dla Celsjuszy, Fahrenheitów i Kelwinów, to znaczy w przypadku Celsjuszy i Fahrenheitów dodaje się takie kółeczko, które symbolizuje stopnie, a w przypadku Kelwinów nie. To ja zdefiniuję sobie jeszcze jeden wektor, który będzie pozwalał nam łatwo utrzymać tą konwencję. Jednostki. To jest ta literka, którą dostajemy z przeglądarki. No i tutaj byśmy chcieli to kółeczko.
Ja nie wiem, czy to kółeczko będzie dobrze wyświetlane w interfejsie, to zobaczymy. Dobrze, i teraz Kelwiny po prostu wyświetla się tak jak inne jednostki fizyczne, bez żadnych dodatkowych znaczków, a Fahrenheity z kółeczkiem. No i teraz funkcja pomocnicza, która będzie służyła do przeliczania temperatury. Przelicz temperaturę. Funkcja, która musi dostać wartość temperatury, skalę wyjściową i skalę wyjściową. Mamy trzy skale, które musimy obsłużyć, czyli między nimi jest trzy połączenia, to znaczy sześć funkcji do przeliczania. Jeżeli byśmy mieli cztery, no to tyle ile przekątnych i tyle ile boków w czworokącie, tyle trzeba by tych funkcji przygotować, żeby przeliczać bezpośrednio. Z myślą o rozszerzeniu tej aplikacji na kolejne skale, lepszym podejściem będzie przeliczanie wpierw jakiejkolwiek skali, jaką dostajemy na wejściu, na kelwiny i następnie z kelwinów na tą skalę docelową. W ten sposób trzeba przygotować tylko dwa n funkcji do przeliczania. Więc tak też zrobimy. Funkcja z kelwinów do kelwinów, żeby nie pisać żadnych ifów, tylko żeby wykorzystać funkcję do przeliczania od razu. No ale ona będzie bardzo prosta. Function przyjmuje temperaturę, już nie będę pisał całego słowa, i zwraca tą temperaturę bez zmian. Następnie funkcja z Celsjuszy do kelwinów. W tym przypadku te skale, stopnie są takie same Celsjuszy i kelwinów, tylko są przesunięte o dwieście siedemdziesiąt trzy przecinek piętnaście, ponieważ skala Celsjusza jest dopasowana, czyli zero w skali Celsjusza to jest temperatura zamarzania wody, a zero w skali Kelwina to jest ta absolutne zero fizyczne, czyli mniejszej temperatury w ogóle być nie może. Czyli to będzie T plus dwieście siedemdziesiąt trzy przecinek piętnaście. Z Fahrenheita do Kelwina Natomiast stopień w skali Fahrenheita jest inny niż w przypadku skali Celsjusza i Kelwina, więc trzeba nie tylko przesunąć wartość, ale także ją przeskalować, czyli przemnożyć przez jakiś czynnik. I w tym przypadku funkcja przeliczająca to będzie t plus, mówimy o przeliczeniu z Fahrenheitów do Kelwinów, czterysta pięćdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt siedem, a dodatkowo wynik musimy jeszcze pomnożyć przez pięć dziewiątych. Ciekawostką dotyczącą skali Fahrenheita jest to, że jej twórca jest niemieckim fizykiem, ale urodzonym w Gdańsku. I teraz, żeby to sprawnie zorganizować, przygotujemy sobie funkcję przeliczanie do Kelwina. To dokładnie nie będzie funkcja, tylko referencja, która będzie zawierała jedną z tych funkcji w zależności od tego, jaka jest skala wejściowa. Czyli użyjemy funkcji switch. Naszym wejściem będzie skala wejściowa. Natomiast będziemy wybierać spośród tych literek, które przesyła nam przeglądarka, czyli C będzie odpowiadać funkcja z Celsjuszy do Kelwinów. Literce K będzie odpowiadać funkcja Kelwiny do Kelwinów, czyli funkcja tożsamościowa de facto. I literce F funkcja F, F do Kelwinów. I bardzo podobnie będzie wyglądało przeliczanie w drugą stronę, czyli ja zdefiniuję sobie funkcje, które przeliczają z Kelwinów na tą docelową skalę. Nie muszę już definiować funkcji z Kelwinów do Kelwinów, bo to jest ta funkcja, która już jest zdefiniowana, ale funkcja z Kelwinów do Celsjuszy też przyjmuje temperaturę, ale w innych jednostkach oczywiście. I tu musimy zrobić odwrotnie, czyli odjąć dwieście siedemdziesiąt trzy przecinek piętnaście. I ostatnia funkcja. Funkcja z Kelwinów do Fahrenheitów. Tych skal temperatury jest jeszcze kilka, ale tylko te trzy są powszechnie używane. Czyli tu musimy zrobić T razy jeden przecinek osiem, czyli odwrotność tych pięciu, pięciu dziewiątych, i od wyniku odjąć czterysta pięćdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt siedem.
W odniesieniu do skali Fahrenheita jest kilka anegdot, które są w rzeczywistości nieprawdziwe. Między innymi to, że ta temperatura była skalowana do temperatury żony Fahrenheita, która miała katar tego dnia, to nieprawda. Przeliczanie z temperatury, ze skali Kelwinów. I tu tak samo, to znaczy mamy funkcję switch, która wybiera ze względu na skalę wyjściową. No i jeżeli to są Celsjusze, to z Kelwinów do Celsjuszy. Jeżeli to są Kelwiny, to z Kelwinów do Kelwinów. I jeżeli to są Fahrenheity, to z Kelwinów do Fahrenheitów. No i to, co nam zostaje, to już teraz obliczyć wynik, czyli wpierw chcemy przeliczyć do Kelwinów tą temperaturę, którą dostajemy w argumencie i tą wartość, którą uzyskamy w ten sposób, przeliczamy z Kelwinów na właściwą temperaturę. Ok, to jest nasza funkcja pomocnicza, ale to, co na, tak naprawdę musimy przygotować po stronie serwera, to jest tekst, który musimy zapisać do wydruk jeden, output wydruk jeden i output wydruk dwa. Czyli output wydruk jeden to będzie funkcja render text. No i tu musimy zrobić jakiś tekst, czyli paste wprowadzona temperatura, temperatura. Ja zrobię spację, ponieważ między liczbą a stopniami nie powinno być spacji, czyli będę musiał wyłączyć tą separację, która jest domyślnie właśnie spacją. Więc dodam spację po, po tym pierwszym tekście. Następnie input temperatura, czyli ta temperatura, którą dostajemy z przeglądarki. No i, i odpowiednie stopnie, czyli zrobimy jednostki, input, skala wprowa, szukam skala wprowadzana. Dobrze, no i mówiłem, że muszę usunąć tą spację, czyli zrobię tak. Dobrze, i bardzo podobnie będzie wyglądał drugi output, czyli wydruk dwa. Tylko to będzie temperatura przeliczona.
Musimy ją oczywiście obliczyć. No i jednostka skala wyniku, czyli to, co tutaj ustalimy. Dobrze, no i tą temperaturę przeliczoną trzeba oczywiście wyliczyć, czyli żeby nie zrobić żadnej literówki, to ja ją skopiuję. No i używamy funkcji przelicz temperaturę, wskazując, tak naprawdę mógłbym cały input przesłać, ale już rozdzieliłem na poszczególne rzeczy, więc temperatura, drugi to ma być skala wyjściowa, czyli input, skala wprowadzana. Łatwo oczywiście zrobić literówkę, ale to jest coś, z czym w R trzeba się liczyć. I input, skala wyniku z małej. No dobrze, i spróbujmy. Już mamy pierwszy błąd. Tutaj powinno być z małej. A, przepraszam, zauważyłem, że tu jest błąd. Proszę zobaczyć. Tu mamy błąd, piętnaście. Sprawdzam też inne liczby. I jeszcze raz. Teraz jest w porządku. Kelwiny. Kelwiny. zero Celsjusza to jest dwieście dziewięćdziesiąt trzy przecinek piętnaście Kelwina. W porządku, a Fahrenheita. Oczywiście te wydruki są trochę małe, ale możemy coś tutaj zrobić. To znaczy zamiast po prostu robić text output, zróbmy span, text output i dodajmy styl. Niech wejście będzie na kolorze powiedzmy granatowym, ale ważniejsze jest oczywiście zwiększenie czcionki, czyli font size trzydzieści pikseli i podobny styl dodamy do wyjścia, tylko zmienimy kolor, powiedzmy na zielony. I uruchomimy ostatni raz.